Witajcie, cześć! Zapraszam na kolejny odcinek tematyczny, na którym opiszę następną kartę w talii kart Tarota w Arkanach Wielkich, a mianowicie będzie to karta Wiara. Tak więc zapraszam. Dzisiaj opowiem o kilku wartościach duchowych nad wartościami materialnymi. Karta Tarota o nazwie Wiara jest często też nazywana w innych taliach kart jako Papież, a osobiście spotkałem się również z wizerunkiem budynku, który nosił tytuł Świątynia. Karta Tarota Wiara, i będę to też nazywać zamiennie karta Tarota Papież, jest szóstą kartą w talii kart Tarota w Arkanach Wielkich, a jej numer wynosi 5. Karta ta w ogólnym znaczeniu mówi o większych wartościach duchowych niż wartości materialne. Karta ta daje do zrozumienia, że takie wartości jak różnego rodzaju emocje, wzruszenie się, to co jest dla nas ważne, nasze marzenia, również nasze poglądy, opinie i niestety też czasami uprzedzenia i stereotypy, są to pewne wartości, które są ważniejsze do przepracowania albo do docenienia niż wartości materialne, takie jak pieniądze, nasze bogactwo i nasz budżet. Tak więc ta karta tutaj emanuje symboliką odnośnie duchowości i wiary. Karta Tarota Wiara i pod nazwą Papież na bardzo starszych taliach kart Tarota jeszcze nawet z XIII wieku nosiła często nazwę Hierofant. Tutaj ona przedstawia mężczyznę ubranego właśnie w szaty mnicha bądź w szaty takie ceremonialne oraz sposób, w jaki jest ten mężczyzna przedstawiony, wykazuje zamyślenie, głęboką medytację, a nawet kontemplację. Jeżeli ta karta nam się tutaj pojawi, to właśnie te aspekty, które przed chwilą powiedziałem, jak zamyślenie, kontemplacja, medytacja, wyciszenie, ona tutaj właśnie mówi, aby tym się zająć, na tym się skupić. Karta daje do zrozumienia, aby przemyśleć pewne rzeczy w naszym życiu. Karta też radzi, aby pamiętać, że to, co doświadczamy, jeżeli chodzi o nasze emocje i to, co znajduje się wewnątrz nas, jest często ważniejsze niż to, co jest na zewnątrz albo poza nami, jeżeli chodzi o właśnie jakieś bogactwa materialne, pieniądze. Jeżeli podam taki przykład, co może być dla nas ważniejsze? Zakup nowego samochodu, który jest lepszy i bogato wyposażony, czy jakaś ciekawa podróż, która nas wzbogaci duchowo, wyniesiemy z niej nowsze informacje, doświadczenia oraz mądrość taką wewnętrzną, że nauczymy się czegoś nowego, a sami staniemy się lepsi. Tak więc tego typu rozkminy, tego typu właśnie dysonanse, refleksja, ta karta daje nam do zrozumienia, aby też je zauważyć, odczuć i przemyśleć. Karta Tarota Wiara, nazywana też właśnie Papież, mówi o tym, jak wykazujemy nasze zachowanie wobec innych ludzi. Karta ta daje też do zrozumienia, czy słuchamy własnego sumienia, własnego głosu rozsądku oraz wewnętrznej intuicji.
Karta ta też ostrzega, aby nie traktować całkowicie poglądów wiary i religii tylko jako jedyny dysonans naszego postępowania, z uwagi na to, że możemy zacząć być stronniczy, a jeżeli będziemy robić pewne rzeczy, które są nieakceptowalne lub złe, niedopuszczalne, możemy usprawiedliwiać się, bo nasze zasady wiary nam tak kazały. Tak więc tutaj ta karta również ostrzega przed pewnymi zachowaniami się, aby nie nadużywać tego, co kierujemy się, jeżeli chodzi o nasze poglądy, naszą słuszną drogę, jeżeli chodzi o wiarę, religię. Karta Tarota Wiara, też właśnie tak jak mówiłem, nazywana papież, ma swoje też dobrą stronę i złą stronę. Karta ta oczywiście może też nam wyjść w pozycji odwróconej, ale też chcę zwrócić uwagę, że obraz pozycji odwróconej nie przedstawia jakiegoś nowego wizerunku. Tak jak kiedyś opisywałem na odcinku, kiedy mówiłem na przykładzie karty Wisielca. Tak więc jeżeli mamy tą kartę Wiara Papież, w pozytywnym znaczeniu mówi ona o pobieraniu nauk o kogoś doświadczonego, kto jest dla nas wzorem do naśladowania, wybrania nowej drogi, która jest dla nas też właśnie życiowa, dobrym celem, nauczenia się pewnych zasad moralnych, postępowania etycznego, nauczenia się, czym jest właśnie honor, godność oraz tego typu postępowanie, jak i również pokazywanie innym słusznych decyzji. No i tak jak wspomniałem, główna dewiza tej karty, główne znaczenie to jest wyższość pewnych spraw duchowych nad wartościami materialnymi. Jednakże, jeżeli ta karta wyjdzie w pozycji negatywnej, oznacza to, że ona tutaj symbolizuje buntowanie się pewnym poglądom duchowym, religijnym, nieakceptowanie pewnych już utartych szlaków, jeżeli mamy jakąś ścieżkę religijną, która jest bardzo stara i już tak naprawdę zapomniana, bądź zbuntowanie się temu, co zostało ogólnie przyjęte. Karta w pozycji negatywnej może też mówić o jakby przejściu z dobrej strony na złą stronę, porzucenie pewnych wartości moralnych na rzecz kierowaniu się własnymi osobistymi poglądami, które czasami rodzą się z osobistych uprzedzeń. Karta Wiara, papież, ona też właśnie radzi, aby stosować w praktyce swoje przekonania. Jeżeli ktoś z nas ma swoją ścieżkę duchową, religijną, to w takim wypadku on też powinien dać do zrozumienia, że to praktykuje i stosuje na co dzień, a nie tylko ładnie o tym opowiada. Tak więc jeżeli, pozwolę sobie podać taki przykład, jeżeli magowie, czarownice mają właśnie ścieżkę wiary pogańskiej czy neopogańskiej, też warto pokazać to w praktyce, a nie tylko na lewo i prawo z uśmieszkiem o tym opowiada, że się to robi. Tak więc jeżeli stosujemy w praktyce swoje przekonania, to wtedy możemy uznać, że rzeczywiście słuchamy tej karty, która nam to radzi.
Jednakże trzeba pamiętać, że pewne wartości wystawiają nas na próbę. Czy jesteśmy w stanie poświęcić dobra materialne, żeby uratować najbliższego nam przyjaciela bądź kogoś z rodziny? Bądź czy jesteśmy w stanie wyłożyć duże pieniądze na wyleczenie kogoś z choroby, jeżeli mamy taką możliwość, nawet jeżeli jest to nam osoba obca. Wtedy dochodzi do sytuacji, kiedy rozumiemy, że nasze wartości duchowe rzeczywiście są wyższe niż wartości materialne. Też zadajmy sobie takie pytanie, czy jeżeli jesteśmy osobami majętnymi, jesteśmy zdolni do spontanicznego gestu, aby finansowo kogoś pomóc, na przykład wpłacić jakieś pieniądze na schronisko, albo zakupić i na przykład obdarować jakimś pokarmem dla piesków, kotków też właśnie dane schronisko. Jeżeli mamy taką możliwość, żeby pomóc, należy zwrócić uwagę, jakie wtedy wewnętrzne spełnienie na naszym sercu się pojawia. I ta karta właśnie nam mówi, że dzięki temu odczujemy kontemplację, swego rodzaju takie wzruszenie, ale dojdziemy do wniosku, jakimi osobami naprawdę możemy być, a nie tylko gonić za bogaceniem się i nowymi funduszami, żeby nasz portfel był bardziej wypchany. Karta ta w bardzo taki wyjątkowy sposób tłumaczy interpretację aspektu zdrowotnego. Będziecie zaskoczeni, ale karta Wiara, nazwana też czasem Papież, mówi o tym, że pojednanie się z kimś, z kim jesteśmy skłóceni, będzie główną drogą do wyzdrowienia. Karta ta mówi o chorobach duszy, naszego ducha, ale nie o chorobach fizycznych. Może też ona czasami mówić o samookaleczeniu się, jeżeli uznajemy, że samookaleczenie w jakiś sposób nas wyzwala. Osobiście uważam, że nie jest to do końca słuszne. Jednakże jeżeli chodzi o aspekt zdrowotny, karta tam mówi, że jeżeli wyznamy to, co nam ciąży na duszy, to, co nam ciąży na sercu, to jak mówi powiedzenie kamień spadł z serca, to wtedy doznajemy wewnętrznego wyzdrowienia, wewnętrznej wolności. Swego rodzaju transcendencja jest też drogą do tego, że staniemy się istotami bardziej uzewnętrznionymi, mądrzejszymi i rozwiniętymi. I karta ta właśnie mówi o tym, gdyby została postawiona na aspekcie zdrowotnym, a nawet jeżeli mówimy o aspekcie miłości i finansów, to ona też właśnie tutaj mówi o wartościach duchowych wyższych niż nad wartościami materialnymi. Jeżeli ta karta pojawi się w rozkładzie na miłość, może ona mówić o tym, że problemem albo rozwiązaniem jest to, żeby nie tylko patrzeć na pieniądze, ale patrzeć właśnie na wartości duchowe. Jeżeli chodzi o rozkład w pracy w finansach, może ona też ostrzegać o tym, żebyśmy nie dążyli do ciągłego bogacenia się, ale zastanowienia się, jak to robimy, czy przestrzegamy takich zasad etycznych, duchowych, czy odpowiednio się zachowujemy i czy sami przed sobą jesteśmy uczciwi, czy sami siebie nie okłamujemy. Na koniec jeszcze powiem, że ta karta daje do zrozumienia, aby nauczyć się odczuwania wewnętrznej refleksji oraz rozmowy sami ze sobą, aby po prostu pod wieczór spojrzeć sobie w oczy, na przykład w lustrze, i zadać sobie pytanie, czy dzisiaj byliśmy dobrymi ludźmi i czy zachowaliśmy się tak, jak należy. Tak więc ta karta właśnie w wspaniały sposób mówi o wartościach duchowych, które są nad wartościami materialnymi. W następnych odcinkach postaram się opisać kolejne karty Tarota. Mam nadzieję, że moje odcinki Wam się spodobają. Zostawcie też ślad po sobie. Możecie też to udostępnić, skomentować. Będzie mi bardzo miło, jak polubicie. No i zapraszam na śledzenie kolejnych materiałów. Wszystkiego dobrego, udanego dnia. Trzymajcie się.